Witajcie, tu Dosiek, zapraszam na kolejny odcinek z gry Don't Starve i kontynuujemy naszą przygodę Wilsonem. W ostatnim odcinku walczyliśmy z pająkami chyba i mam, z tego co pamiętam, mam dość mało życia. O właśnie, i trzeba coś z tym zrobić. Spójrzmy szybko na mapę. Mamy ul, tu mamy bagna, świnki, przynajmniej jedną świnkę, ul, jagody. Okej, tu możemy sobie zestaw pszczelarza zebrać. Moglibyśmy skoczyć na pszczoły. Pająki. Trzeba zobaczyć, ile mamy silku. 13, dobra, to jest całkiem dużo, wyleczymy się tym. Dobra, zawsze trochę więcej tego życia. A dobra, mamy już pszczółki. A, mamy ich całkiem dużo. To przerzućmy. Będzie jeszcze więcej, 17. Weźmy sobie to. A, dobra. Wywalamy całe mięso potwora. Nie! Miał tego nie jeść. Ach, popełniłem błąd. Dobra. To nam zmniejsza sanity. To nam też zmniejsza sanity. Dobra, to wywalamy. Pozbieramy troszkę trawy i surowców. Na pewno się przydadzą. Trochę trawy uzupełnimy głównie. Możemy spróbować złapać motyla. Okej. To też zwraca trochę życia, to sobie zjemy. Dobra, już mamy 91. Całkiem dobrze. Odsuńmy troszkę mapę. Przydałoby się poszukać pustyni. Pójdziemy w tą stronę, może tu będzie przejście. Pochodnie mamy w razie czego. Więc będziemy mogli chodzić po nocy. A szukamy pustyni, żeby znaleźć bawoły. Z bawołów będziemy mogli zrobić sobie czapkę. I one dają dużo mięsa. Czy mamy jakieś szyszki? Nie mamy żadnych szyszek. A jak będziemy mieli łopatę, to sobie potem przekopiemy. A łopatę mamy, dobra. Jak będziemy mieli łopatę, to sobie powyciągamy krzaczki i zasadzimy obok naszego obozu. Dzięki temu będziemy pod stałą dostawą jedzenia. Zawsze to jakaś.
O, chodź. Dobra, nie będziemy go gonili, nie ma sensu. Czy to tam będzie? Miejmy nadzieję, że tak. A jak nie, to zebraliśmy trochę jedzenia po prostu. Warto sobie odkryć tą mapę. A, inta. Oj, skończyła się wyspa. A więc wygląda, że w tą stronę już za wiele nie ma. Będą bagna, które trzeba będzie podkrywać, ale to dużo, dużo później. Jak będziemy mieli lepszy osprzęt. Tam są niebezpieczne stworzenia. Dobra, to przejdziemy tutaj, odkryjemy sobie do końca. Pozrywamy jagódki, marchewki, kwiatki, trawę. No, kwiatków zaraz będziemy mieli 12, to będziemy mieli na następny wianek w razie czego. O. Brawo. O, drzewiec. Biegnie za nami? Nie wiem. Niech sobie biegnie. Tak mu uciekniemy. No spokojnie. I chyba za nami biegnie, tak. Ciekawe, czy jakbyśmy go wprowadzili w pszczoły, to by zaczął z nim walczyć. Nie wiem. Co my tu mamy? No dobra, wejdźmy na ten nieodkryty teren. Zbierzmy sobie marcheweczkę, jedną, drugą. O, tu jakiś brzydszy teren. Co my tu mamy? Drzewka mamy. No, strasznie tu łyso. No jest ścieżka. A tak poza tym nie ma nic. Dobra. Trawka zebrana. A dobra, już mamy kolejny. I wracamy do bazy. W takim razie. To będzie pierwszy dzień za nami. Coś sobie ugotujemy na dalsze podróże. Kwiatka nie potrzebujemy. Odkryjemy sobie tutaj cały teren na spokojnie. O, marcheweczka, jedna, druga. O, jagody. Dobra, uzupełniliśmy zapasy na pewno. To też jest bardzo ważne. Uuu, dużo tych jagód. Jeszcze na górze były.
Dobra. A do bawołów jeszcze warto iść, bo oprócz tego będziemy mieli kupę i z kupy będziemy mogli zrobić sobie farmę. I mając farmę też będziemy mogli sobie robić owocki. Więc będziemy mieli jedzonko. Dobra, to zostajemy tutaj, rozpalimy sobie ogień. Wróćmy tylko tutaj trawę najpierw po to. Muszę go usmażyć, zobaczyć, co on daje po usmażeniu. Sanity nam zwiększa. A tutaj nam zmniejsza, ale daje... Dobra, to może to się przyda. Czarną godzinę. Zjemy sobie jeden, zwróci nam jeden życia. I dobra, będziemy musieli rozpalić drewnem. Dobra, mamy duży ogień. Powinien wytrzymać do końca nocy. Usmażymy sobie jagódki i będziemy ruszali w następnego dnia w górę, tak mi się zdaje. Przekroczymy ten las. Chociaż możemy spróbować pójść w tą część. Nie, to pójdziemy w dół. Tylko w drugą stronę. O, i tu mamy krzaczek obok, sobie też podniesiemy. Chodź, chodź. Usmażymy cię. Dobra. Psy już nas atakowały. Tak więc nie mamy się czego obawiać. Tylko przydałby się jakoś podnieść jeszcze to zdrowie. 103. Zbudowanie namiotu dużo by nam dało. Nasionka. One po usmażeniu dają nam życie dodatkowo. Więc usmażmy sobie to wszystko. A tak jak mówiłem, ogień spokojnie całą noc wytrzymał. 3, 2, 1. Dobra. Więc biegniemy. Dojdziemy sobie do ścieżki. I odbijemy w lewo. Tak jak ona nas prowadzi. O, tu ta brzydsza część lasu. I gdzie pobędziemy? Dobra, biegniemy w dół. O, kamień, kamień, kamień. Kop kamień, kop kamień. Tu będziemy mieli przejście. To jest do jaskini chyba jakieś wejście. Tu będą kamienie. Mam wrażenie, że za niedługo gdzieś będą wyroby. Tam widziałem kawałek pustyni. Tak mi się zdaje. Dobra. U, pająki na drodze.
Niech się rozwiną do trzeciego poziomu, będziemy mieli królową i będziemy mogli po zniszczeniu ich zebrać jajka i założyć kolejne gniazdo. To jest bardzo opłacalne, ponieważ gdy zbierzemy te jaja kokonu, to możemy zrobić kolejne w wygodnym dla nas miejscu i tam sobie biegać. Dobra, tu mamy świnki. Świnki sobie śpią. Dziwne w ciągu dnia i tutaj mamy strasznie dużo tych pająków. A więc już wiem, gdzie przychodzić po to. Czy tu będzie król świń? Nie wiem. Mając młot, będziemy mogli rozwalić te wszystkie domki. Będziemy mieli dużo materiałów z nich. Ociosany kamień, deski. Dobra, zejdziemy sobie. Czy ja widziałem? Tak, widzę grób. Tutaj mamy grób. Je można rozkopać i pozyskać jakieś ciekawe przedmioty. I póki co idziemy w prawo. Oho, stawy. Będziemy mieli gdzie łowić. Ale tylko jeden. O. Tu warto pozyskać. Będziemy mieli złoto. Złoto zawsze się przydaje. Czy mamy kilof? Mamy kilof, ale kilofa nie starczy. Tak więc zrobimy sobie nowy. Dobra. Chodź do nas złoto, kamyczki. Dobra. Biegniemy dalej. No chodź, chodź. Okej, pająki, znowu pająki. A tu jest jeden wielki las chyba. Mam wrażenie, że tu nie będzie wody. No i tak mi się wydaje. Wow, dużo tych pająków. Dużo! Dobra, przejdźmy tak, żeby nas nie zaatakowały. O, jak ich pozbieramy, to więcej niż 40 będziemy tego mieli. Z kim one walczą? Z kim one walczyły? Nie wiem. Dobra. Żeby tu świnka z nimi walczyła? Nie wiem. Dobra, ale mamy kolejny surowiec po drodze. Zniszczmy sobie tą skałę. No dawaj, dawaj, dawaj. Bierzemy troszkę kamienia, flinty. Dobra, tu nie wchodzę. Odbijemy sobie w lewo.
I poszukamy pustyni. Mam nadzieję, że to nas doprowadzi do jakichś dalszych terenów, a nie do świnek. A nie, to jest ta ścieżka. Dobra, możemy wejść w las. Jak będzie noc, to najwyżej spalimy cały las. W jednej grze tak mi się zdarzyło i musiałem go cały spalić. Uciekałem przed pająkami. Kilka innych ciekawych rzeczy też się działo. I doszło do tego, że miałem bardzo dużo węgla pod koniec. Okej, tu są same pająki. Więc przejdziemy przez ten las. Nie, naprawdę, to jakbyśmy zebrali cały silikon, to byśmy mieli tego ze 100. Coś koło tego. Dobra, tutaj trzeba będzie wpaść ze świnkami, jak damy jeść świnkom. I zaczniemy używać siekiery. To w tym momencie one też będą nam pomagały w zbieraniu drewna. Jak sobie wyrąbiemy cały las, to może przyjdziemy tutaj, żeby zebrać cały plecak. Bo jak sobie to zrobimy na zimę, to będziemy mieli całkiem spokojną noc. Nie będziemy się bali o rozpałkę. Dobrze, czyli tu mamy tereny pająków. Tu mamy świnie. Tam się dalej nie zapuszczam. Tu mamy mało tej pustyni. Nie wiem, znowu trzeba będzie pójść na dół, tylko dalej tym brzegiem i zobaczyć, co będzie tutaj. Ten teren przypomina mi trochę ten teren. Mam nadzieję, że to nie będą bagna. O, nie ten guzik. Dobra. Wracamy do obozu. W tą stronę. I rozpalimy sobie ogień. Albo nie ma sensu. Co? Dobra, jedzonko. Co mamy w skrzynkach? Węgiel, pułapki, pułapka się przyda. Flintę schowamy, złoto schowamy. Szyszki weźmy. Trawę schowajmy. Czy mamy trawę obok? Nie. Czyli trawa zostanie, węgiel zostaje, ten pierścień zostaje. Pułapkę weźmy. Ona się przyda tam na pająki, czy jakoś tak. Drugą zostawmy pochodnie. To trzeba będzie ugotować. Dobra, to przerzućmy tutaj, to sobie tutaj przerzucimy. To tak, tak, tak.
Dobra. Kamienie. Kamienie nam nie będą potrzebne w drodze. Wyrzućmy drewna. No i trzeba będzie dużo drewna pościnać. To na pewno. Zróbmy sobie wianek. Dobra. On wytrzyma. A nie ma pokazane, ile wytrzyma. O. Marcheweczki. Marcheweczki usmażone. Pojemy. Dobra, żołądek pełny. Sanity nie potrzebujemy odnawiać. To mam ułożone, tutaj rzućmy tą pochodnię. To do walki tutaj. Więc nasionko możemy podnieść, możemy usmażyć. I zaczyna się noc. W nocy nie będę nic robił, tak więc ja dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek z gry Don't Starve. Trzymajcie się.